Tak, jeszcze jeden odcineczek. I dobrze, nagrywa się. Bardzo ładnie. Teraz coś chciałem sprawdzić. No nawet, nawet i fajnie. Nawet i fajnie, dobrze. O! Dobra, wspaniale tutaj.
Watch where you point that thing, Al.
No, na zdrowie. Dobra. Idziemy. W dal. Rakiety śnieżne. Czy jest tu coś, co mógłbym wziąć? Oprócz termosa, który jest niezbędny w każdej wycieczce w góry. Pamiętajcie. E, gdzie tu są drzwi? Tu były ostatnio.
Real funny, Al. Real funny. Ha ha! Thank you.
<laughs>
Sit here in the dark till you come back. Or until I... I'll wait here, Al. I'll hold down the fort. I'll be with you in spirit every step of the way, Al.
Nawet mam pistolet.
Watching the door now.
Nie wiem, mam czytać te maszynopisy, czy nie?
Barry had never gotten along with Alice, but he knew Alan loved her with an almost frightening intensity. And now something had happened to Alice. And here was Al armed with a gun and saying things people got put in padded cells for. It was as if his friend had experienced a massive psychotic episode and was now totally disconnected from reality. It scared the shit out of Barry.
Yep. Dobrze, zobaczmy, czy mam tu coś. Może samochodem bym się przy... O, mogę wreszcie...
Barry had the keys to the car he rented. It wasn't a long walk to the visitor center, and it wouldn't be any use to me in the forest.
Co? Samochód by ci się nie przydał.
I knew I should have gone to the cops. This wasn't the smartest thing I'd ever done, but I was still angry with Barry for trying to talk me out of it. These people had called me right in the sheriff's station. The cops wouldn't scare them, and they had Alice.
O, że shit. Zwiedzamy? Dziwne wrony jakieś. O, radyjko.
Welcome back to the show, folks. As promised, our very own Doctor Nelson has just parked his rear end in the studio.
Jak tu przyjemnie.
Doc, what's your Deerfest plan like?
My plan? You make it sound a lot more organized than I ever seem to manage. <laughs>
Ha, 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 ha. Dobra, idziemy dalej.
No plan, really, just taking the atmosphere.
Zapalamy światło wszędzie. Nie wiem dlaczego, ale lepiej zapalić. Przynajmniej w tej grze.
Tell you.
Dobrze. Co? No miło, miło. No, człowiek nie jest taki, co by nie zwiedził drugiego domku. Ale zobaczcie, co za miejsce. Wszystkie domki puste, nikogo nie ma. Można sobie wejść, włączyć radio, zabrać amunicję. O. Ten do, w tym domku mieszkali niegrzeczni ludzie. O. Ej! Wrony. Oglądamy Night Springs.
Crime and punishment. The cancer and cure of civilization. But some crimes are impossible to punish, especially in Night Springs.
Wygląda niedobrze. Co się dzieje w Night, w Night Springs?
Tonight's episode, The Man in the Mirror.
Oglądamy. Najlepszy film, jaki widziałem w życiu.
He's inside, Agent. He's a weird one.
So, you're confessing to killing that guy, huh? Why?
Had it coming?
Yeah, but why would you do that? I mean, you're a nice guy. Normal. Took a kid to a soccer game. So how come at the game, you pick a guy and, quoting from the arresting officer's report here, assault the victim's head area repeatedly with the weapon of choice being a pair of bare fists? Wow, that sentence really flows, huh? Maybe you're not the literary type. Okay, so you mess him up. But why? Who was that guy? We couldn't I D him. Why would a guy like you do him like that?
I didn't like his face?
Well, you must have hated it, 'cause you really went to town there. I mean, there's no way to tell what he looked like. No I D on him either.
That must be difficult.
But then we ran the fingerprints. Got a match. Your prints. Identical.
Huh, how about that?
Your son said you were wearing a white shirt when you took him to the game. The white shirt is on the dead guy.
It's plenty red now.
You won't get away with this.
Do you really think that's in any way relevant to me? I had plenty of time to talk to my boy before the cops arrived, you know? He won't stop screaming, am I right? You think he's ever gonna be okay? <laughs> I left my mark. Believe me.
You, you bastard.
What? You gonna shoot me? What's the point? I'm going to prison. You got me.
I, I don't understand any of this.
And you never will. Don't worry. Maybe you'll see me again, Agent.
Maybe in the mirror.
Huh. Wspaniały film. Koniec? Dobra. Koniec. Gra mi się przycięła? Czy mi się zawiesiła całkiem? Nie, działa. Nie wiem, co to miało być. Nie mam zielonego pojęcia. Trzeba przyznać, że Night Springs jest wspaniałym serialem. Coś w stylu The Scary Door. Mm. Karteczka? Nie wiem, nie chce mi się karteczki czytać w tym momencie. No, wróćcie. Dobra. <clears throat> Mam nadzieję, że to przycięcie było tylko chwilowe. Nie wiem, przez chwilę wszystko zamarło. I kolejna karteczka? Czy jest coś ciekawego na tej kolejnej karteczce? Rusty umiera.
The air in the visitor center was heavy with an awful smell, as if some rotten drowned thing had crawled up from its grave. Rusty kept coughing blood. My eyes were...
Wspaniała powieść. Wolę, jak jesteś z tej strony, Alanie. O, e, e, e.
The vision left me weak. This was no head injury. Rusty. Damn. Rusty, hang on!
Oh, God!
I'm coming!
Please, help me!
Właśnie czytałem, jak umierasz. To raczej niedobra informacja.
Help me!
<clears throat> Alan, tak kiepsko biegasz. Poddajesz się na ostatnich metrach, wiesz? Wstyd mi za ciebie.
Can you hear me?
Ktoś tu zdemolował chałupkę.
Anyone!
Hello?
Please help! Back here. I'm back here.
Mister Wake?
Oh, hell.
It happened just the way it was on that page. I found came true. It knew. So dark. It'll come back for me. You must... The lights. In the office. I have the key.
Okay, Rusty. Hang on. I'll be right back.
Rusty, siedź tutaj, wyglądasz niewyraźnie, weź Rutinoscorbin.
Whatever did this couldn't be far. Rusty had found a page from the manuscript. It would help me understand what had happened.
Cześć, piesku.
Dobra, Rusty, siedź tu, bo oczywiście nic ci się nie stanie, jak sobie stąd wyjdę. Dlatego już idę. Drzewo się złamało.
The only way to make sure that Rusty was safe was to get the power running and the lights back on.
No, gdzie tu się światło robi? Gdzie tu się robi to światło?
I was too late.
Hmm.
Someone had destroyed the circuit breaker. There was no way to get the lights back on.
Rustiemu już nic nie pomoże.
Rusty!
Idę już ci pomóc, Rusty. Trzymaj się, kolego. Trzymasz się? Chyba przy...
The ground was covered with oily patches that looked like liquid darkness.
Co to masz za urządzenie w, rę... w ręczkach? Rusty zniknął.
Something had torn a mammoth-sized hole in the wall.
Wow, rzeczywiście niezła dziura.
Please!
Don't feed the animals.
Fishing!
O, cześć.
Who purchase a park?
Rusty?
License! Obey!
Szybki Rusty.
Rusty? Rusty, no! Never! To bears and wolves, never approach any other closer than
Rusty, mi się wydaje, czy ty się stałeś troszkę nadpobudliwy, trochę neurotyczny.
pets must be leashed.
No gdzieżeś...
Is to remove any or historical artifacts from the park.
Gdzież to lata, kur... Giń, Rusty, giń!
This is
Tak było napisane w książce.
you may or
Aj, Rusty, Rusty. No jeszcze twoi koledzy przyszli, tak? Będą rzucać sierpami. Au. No niestety, Rusty już jest gdzie indziej. Na szczęście. Ale się wydarza.
Ale się dużo wydarza. Dobra, gdzie teraz? Tu, schodeczkami. No, oczywiście jak telefon odbierze, to powolutku idzie.
What the hell was that? I saw from the window. I saw... I saw something.
Forget about it, Barry. It's just me going crazy.
Oh, jeez. Oh, jeez. You're not crazy. I wish you were crazy, but you're not crazy. Al, be careful.
Stay in the cabin. Don't open the door for anyone. I mean it.
Hmm, zgrzeweczka. Nieruszona. Punkt zapisu, wspaniale. No, powie, powiedział pan przewodnik, że tam ten pan Rusty, że do Lovers Peak jest niedaleko, ale coś mi się zdaje, że jest dość daleko.
Lover's Peak was at the far end of the nature trail.
A ja chcę tu wejść i co? Hmm, jak tu ładnie. Czy ja tędy szedłem? Nie przypominam sobie, żebym tędy szedł. Wow, jak tu dziwnie. W okresie prohibicji tysiąc dziewięćset dziewiętnaście trzydzieści trzy z jaskini tej korzystali przemytnicy alkoholu. Zazwyczaj składano trunki, składowano trunki przemycone z Kanady, ale czasami prowadzono destylację bimbru na miejscu. Jak miło. Może jeszcze troszeczkę się uchowało gdzieś. No wiecie co, nie, nie byłem tu jeszcze. Cieszę się, że jestem. E, otwórz sobie skrzyneczkę. Baterię, coś jeszcze? Czy tylko tyle? Jestem zawiedziony. Doszczętnie zawiedziony jestem. Ale trzeba przyznać, że miejsce to jest bardzo ładne. Jeżeli się zastanawiacie, co tak skrzypi, to skrzypi bujany fotelik e, Tomka. Tomek się lubi bujać. Tak, Tomek, tak. To był Tomek. Chyba to była jego premiera. Tak, Tomek? Na YouTubie oczywiście. Dobra, mamy strzelbę i dwa pociski do strzelby, dlatego weźmiemy sobie rewolwer. Nie karmić zwierząt. piętnaście minut minęło. O, jak miło, koledzy.
Ha! Myślałeś, że nie mam amunicji, a tu jednak miałem. Co za pech dla ciebie oczywiście, bo dla mnie szczęście. Nie, nieporównane, przepraszam, jakie? Nieopisane szczęście. Szczęśliwość absolutna. Dobra, punkt zapisu, wiecie co? E, dzisiaj nagrałem dużo, dlatego na razie chyba skończę. E, I tak, mam nadzieję, że wam się podobało. <clears throat> Ale atmosfera się zagęszcza, chociaż jest i tak już dość gęsta. E, proszę was o jakiś komentarz, łapy w górę czy coś, ze względu na to, że mój kanał, tak jak w poprzednim odcinku mówiłem, mój kanał troszeczkę zaniemógł w ostatnich czasach ze względu na brak czasu mojego do nagrywania i tak dalej. Także myślę, że to mogłoby pomóc trochę, nie wiem, chyba. Podobno to działa. No i zapraszam was do następnych odcinków, bo Alana Wake'a mam nadzieję, że będę regularnie wrzucał codziennie przynajmniej po jednym kawałku jakimś. Dobra, tymczasem pozdrawiam was i do zobaczenia następnym razem. Cześć!